Dziś poruszamy temat, jakim jest ochrona energetyczna. Zauważyłam, że wiele osób szuka informacji, jak chronić swoją aurę, jak zabezpieczyć się przed wpływami innych ludzi, jak utrzymać spokój, kiedy świat wokół nas przyspiesza.
To prawda. Zainteresowanie tymi zagadnieniami wzrosło w ostatnim czasie. Jednocześnie nie ma wielu wiarygodnych źródeł dających zrozumienie, czym jest ochrona energetyczna i wpływ energii na nas.
No właśnie, spróbujmy widzom przybliżyć te zagadnienia. Zacznijmy od aury. Jak chronić swoją aurę?
Aura jest to najbardziej materialna, najgęstsza powłoka energetyczna nas otaczająca. Jest to jedna z warstw, która nas otacza. Oprócz niej są również inne ciała energetyczne, a wszystkie te ciała zasilają czakry. Więc odpowiedź jest taka: jeśli chcesz chronić aurę, dbaj o czyste i dobrze pracujące czakry.
A tak właściwie to po co nam czysta aura, dobrze pracujące czakry?
A po co nam codzienne poranne i wieczorne mycie? Aby się czuć lepiej, być odświeżonym. Przy czym prysznic daje czystość ciała fizycznego, a energie kosmiczne dają czystość biopola. Człowiek podświadomie szuka i stosuje procedury oczyszczające, prysznic, spacery po lesie, medytację, to jest mu potrzebne. Zastosowanie energii kosmicznych dla oczyszczenia biopola jest następnym krokiem w utrzymaniu higieny energetycznej.
A gdy nie stosujemy ochrony i nie oczyszczamy biopola, to co?
To po prostu mamy brudne, zanieczyszczone biopole i rozregulowane czakry. Nic strasznego się na początku z nami nie dzieje. Tylko jesteśmy brudni energetycznie, co oznacza, że mogą pojawić się podłączenia energetyczne, jakieś obce wpływy, programy pasożytnicze, wahania nastroju, a później również choroby somatyczne.
Okej, nie chcemy tego.
Kiedy już człowiek zacznie żyć w środowisku, gdy jego czakry pracują dobrze, dając mu czystą energię, nie chce więcej wracać do tego, co było poprzednio. To jest inne, lepsze życie.
To znaczy, co konkretnie się dzieje?
Tutaj trzeba dłuższych wyjaśnień. Zastanówmy się, a co się dzieje, gdy utrzymuję codzienną higienę ciała? Mam dobre samopoczucie, ładnie pachnę, przyciągam fajnych ludzi, wyglądam estetycznie, wzbudzam zainteresowanie innych. Żadne cuda. A jednak miło jest tak żyć. Podobnie w przypadku czystego biopola i dobrze pracujących czakr. Ewidentnie rezonuje z tą pozytywną stroną świata. Oprócz lepszego samopoczucia i zahamowania wielu procesów chorobowych w organizmie, unikam obcych wpływów energetycznych, wszelkich oddziaływań, co daje mi wolność.
Czemu tak niewielu ludzi dba o czystość biopola?
Patrząc całościowo, rzeczywiście mało jest osób, u których czakry pracują równo.
Wynika to głównie z braku wiedzy, funkcjonowania w granicach programów, które im wtłoczono do głowy przez całe życie. I teraz trudno im przyznać, że może istnieć coś innego.
Czy energie kosmiczne podawane w celu ochrony biopola robią z człowieka istotę nadprzyrodzoną?
Nie. Podlegamy wszystkim prawom jak inni ludzie. Nie mamy przez to jakichś super umiejętności. Poza tym, że jesteśmy niezależni, wolni energetycznie. Wolni od wpływów, bardziej odporni na infekcje i choroby.
Podaj proszę przykład wykorzystania aktywnej ochrony energetycznej.
Poruszając się komunikacją miejską, należy coś na siebie otworzyć, bowiem wówczas jesteśmy blisko innych ludzi. Odwiedzając kogoś w szpitalu, bezwzględnie trzeba się chronić, bowiem tam energetyka jest bardzo niska i takie miejsce nawet z ochroną będzie na nas oddziaływało negatywnie.
A imprezy?
W kinie, teatrze czy na koncercie też można otworzyć na siebie dodatkową ochronę. Nie odbierze nam to doznań ani wrażeń, ale pozwoli na uniknięcie oddziaływania biopola innych ludzi na nas.
A o czym należy pamiętać?
Najlepszą ochroną są dobrze działające czakry i czyste biopole. W życiu codziennym to wystarczy. W przypadku bardziej intensywnych sytuacji otwieramy ochronę dodatkową, ani uniknąć ingerencji obcych energii. A w ramach higieny unikamy sytuacji i miejsc obciążających energetycznie. Bo tutaj ochrona będzie działać czasowo.
Dziękuję za rozmowę. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o ochronie energetycznej, zapraszamy na stronę kosmoenergetyka kropka org.